Hej, dzisiaj powiem Ci o tym, jakie są moje subiektywne, ulubione red flagi, jeśli chodzi o prowadzenie na testosteronie. Przede wszystkim osoba, która Ci doradza, pomaga, zaleca Ci testosteron, nie każe Ci robić badań przed ani w trakcie lub daje te badania bardzo ogólnikowe, skrótowe, jednym słowem niedostateczne. Niestety to nie pomaga, żeby dobrze pacjenta zakwalifikować do takiej terapii, ani prowadzić go w trakcie. Numer 2. Nie masz dzieci? Albo może planujesz dziecko w ciągu najbliższych kilku lat, a osoba, która Ci doradza, nie każe Ci robić analizy nasienia? No, wydaje mi się to troszeczkę dziwne. Numer 3. Red flag. Włączanie z góry na samym początku terapii inhibitora aromatazy lub też HCG od razu tego samego dnia, kiedy jest włączany testosteron. Umówmy się, nie każda osoba wymaga włączenia któregoś z tych dwóch leków, więc po co go włączać od razu? Włączanie tych leków powinno być naprawdę dobrane bardzo indywidualnie, na podstawie objawów, na podstawie badań. Jednym słowem, terapia powinna być skrojona do ciebie. No i oczywiście jedno z moich ulubionych, numer 4, red flag. Osoba, która ci doradza lub włącza testosteron, mówi ci tak: jak ja ci doradzę, to będzie wszystko najlepiej, najcudowniej, w ogóle nie będziesz miał żadnych działań niepożądanych i wszystko będzie najcudowniej, będziemy żyć długo i szczęśliwie. Nie. Jeśli znajdziesz taką osobę, która będzie ci mówić takie za przeproszeniem pierdoły, uciekaj. Nie ma takiej możliwości. Ja nigdy w życiu nie zdarzyło mi się nikogo zapewnić, że absolutnie nie dojdzie do działań niepożądanych. Zawsze trzeba mieć to z tyłu głowy, że może coś się zdarzyć. Także pamiętajcie o tym. Pozdrawiam, hej.